O tym, dlaczego marynarze bardzo często rum określają jako Nelson's Blood, czyli krew Nelsona. Czy wiecie, że 21 października 1805 roku doszło do jednej z większych bitew morskich w okolicach Trafalgaru? Starły się wtedy ze sobą flota brytyjska w ilości 33 jednostek pod dowództwem admirała Horatio Nelsona ze zjednoczonymi Hiszpanią i Francją, która posiadała aż 40 jednostek. Mimo swojej przeważającej siły zjednoczeni ponieśli sromotną porażkę. Anglicy wyszli niemalże bez jakichkolwiek strat. Niestety w boju stracili swojego dowódcę, legendarnego admirała Nelsona. Aby przetransportować w miarę nienaruszone zwłoki admirała do Anglii, umieszczono je w beczce z brandy pod pokładem flagowej jednostki. Legenda głosi, iż marynarze dość szybko odszpuntowali beczkę i systematycznie spijali ciecz, w której pływały zwłoki admirała. Alternatywne źródła donoszą, choć jest to mniej prawdopodobne, iż w beczce ten był rum. I to właśnie dlatego marynarze nazywają rum Nelson's Blood. Powstał nawet koktajl z połączenia w równych częściach ciemnego rumu i czerwonego porto, którym wznoszę zdrowie wszystkich marynarzy i miłośników rumu.